Moje uszanowanko, widzowie. Czyli kariera jako Anglia. Czyli to, co ja lubię. Więc a my zaczynamy z piękną bramką Harry Kane'a. Teraz straciliśmy niestety sytuację na zrobienie 2-0. Oj, oj. Oj, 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 no niestety. Samobój Chorwatów. No ale widzowie, może się to też zmienić. No bo jakby inaczej. Znowu się huśtam akurat, dlatego tak dziwne, dziwne dźwięki. A oni tymczasem tracą szansę na wygranie 3-0. Bo ostatnio wygraliśmy Mistrzostwa Świata, wtedy wygraliśmy 5-2 z Meksykiem. Oj. Żebyśmy tylko wygrali, ale Chorwaci już nie mają szans. No patrzcie, która już jest minuta. Ej, w sumie może już być teraz 4-0, więc opłacało teraz dać szansę sobie. I chyba słyszałem powiedzenie gol w jakimś innym meczu. Przynajmniej widzowie, tak mi się wydaje, no bo czasami... Oj, ojeju, taka szansa Harry Kane, co on robi?
Oho. Dobra, tracimy bramkę. Oho. To już się... Już może... Dobra. Ależ mamy teraz zablokowaną sytuację. Ależ mamy teraz sytuację. 3 na 1. O. Jeden Chorwat sobie poradził. Co? O ty, dziadygny Chorwacie. Oj, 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 oj. Coś chyba niedokładnie. Coś złego się im stało. Ja kiedyś przegrałem 2-4. Z Chorwatami kiedyś przegrałem 2-4. Dobra. Może niekoniecznie. No ale odstępnie przegraliśmy krok po kroku. Strzelili nam na początku 4-0, no i wtedy już uzupełniliśmy bramki, no ale to już nam nic nie dało.
Dlaczego on nic innego nie ma? Oj. Oj, chyba się... Harry Kane się zakręcił chyba. Nie, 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 szybko, szybko! Wybijaj! Wybijaj! Nie, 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 nie. Uff, słupek. Na szczęście to słupek tylko. O no, teraz znowu groźnie. Ale nie... <laughs> Walka o gola oraz walka o wybicie. O, Wolko! <laughs> Wolko! Strzelaj! Nie, to wybijaj! No, come on! No. <laughs> Co tu się dzieje? O, dobra. Myślałem, że będzie powtórka z Fall Guys, jak u Admirosa było 1 versus 1. Tam była walka o koronę tam była. No co tu się dzieje? Mój puchar. No come on. Nie, no, nie zdążyliśmy. Dobra. No ale przynajmniej wygrywamy 4-2. Dzisiaj słabo sobie poradziliśmy. Niekoniecznie może, ale trochę słabo i wygrana 4-2. No nic fajnego dla Anglii. Tylko 49 strzałów. Przegraliśmy. Przegraliśmy w strzałach. A w pasach wygraliśmy, w getów też wygraliśmy, więc mamy 4-2, czyli mamy razem po 3-1. 3-1. Tutaj jest napisane Game Summary, czyli podsumowanie tutaj mamy, więc widzowie, jeśli chcecie part 4, to po prostu zapraszam do mojego TikToka, bo jak wbijemy 30 obserwujących w tym roku, to ja zabieram się na więcej odcinków z Co gdyby Polska byłaby najsilniejsza. Więc a my tymczasem się żegnam, widzowie, i cześć.